Będąc pierwszy raz w takim domu pokazowym, po prostu poczuliśmy się jak w swoim domu.
Mhm.
Ja nie chciałam wyjść.
To jest szok dla nas. To jest coś, czego no, nie przerabiałem jak, jak, jak żyję. I dużo osób, które tutaj gdzieś blisko e, się pojawia, którzy są na etapach, tak jak sąsiedzi budowy, no po prostu przyjeżdżają i mówią, nie wierzę, pojechałem na urlop, wracam z urlopu i dom stoi.
Cześć wszystkim. Kolejny dzień, no i kolejna realizacja w Timber Moon. Dzisiaj, tak jak widzicie po tytule, mam naprawdę niezwykłą przyjemność pokazać Wam budynek Timber Moon, który ma powierzchnię sto pięćdziesiąt dwa metry. Ja nazywam się Piotr Chochół i oczywiście zapraszam Was serdecznie do obejrzenia tego odcinka. Wbrew pozorom, to, co sprawia mi największą przyjemność w tym biznesie, to nie jest budowanie budynków, chociaż najpiękniejszych, bo jak wiecie, jestem wielkim fanem naszych budynków. Natomiast jest to wszystko, co dzieje się po wybudowaniu, czyli to odczucie, które naprawdę klienci nam dają, odczucie pozytywnego przebiegu budowy i też takiego spełnionego marzenia. I w tym wypadku naprawdę jest to mocno zauważalne, ponieważ jakiś czas temu przyjechała do nas Beata i Piotr z pomysłem na wybudowanie budynku, który będzie połączony łącznie z pracownią. I tak też zrobiliśmy. Zaprojektowaliśmy budynek, zrobiliśmy wizualizację, a za moimi plecami widzicie efekty tej pracy, czyli dom połączony z pracownią. No i mam dla Was bardzo dobrą informację. Tak jak wspomniałem na początku filmu, jest duża szansa, że właściciele pojawią się dzisiaj na miejscu inwestycji. Dlatego mam niezwykłą przyjemność przedstawić Wam dzisiaj Beatę i Piotra.
Cześć.
Cześć.
No, słuchajcie, my już jesteśmy na ty tak naprawdę, bo te relacje, które się między nami tutaj zażyły od... W zasadzie kiedy do nas przyjechaliście?
No około, nie wiem, dwóch lat temu w sumie chyba. Długo decydowaliśmy się na, na inwestycje życia, można powiedzieć. No ale udało się, jesteśmy szczęśliwymi posiadaczami domu. Bardzo szybko, bardzo sprawnie. Ujęła nas taka rzecz, którą często widziałem na innych inwestycjach, że przychodzi ekipa, ekipa zgrana, ekipa czysta, ekipa miła i przychodzi i robi robotę swoją, nie zastanawia się, komunikacja to są tylko sygnały. To są tylko chwile, powiem szczerze, jestem w wielkim szoku, ogromny podziw. Super kontakt i tutaj z Piotrem, z projekt managerem, z, z naszym architektem. Jeżeli są jakieś pytania, rozwiązywane są w sumie na pniu od razu. Jeżeli są jakieś problemy, jakieś pytania dodatkowe, czy coś zmieniamy w trakcie budowy, wtedy po prostu szybka reakcja, no to jest szacunek, naprawdę. Natomiast budujące jest to, że mamy w, w swojej branży dużo firm, które też zajmują się budowami i przyjeżdżają ludzie, oglądają. Ja mówię, no mówcie coś, powiedzcie coś.
Brak słów, bo nie mamy nic do zarzucenia. Także to jest, to jest bardzo miłe, to jest, to jest budujące, że coś, na co no, praktycznie no, pracujemy całe swoje życie, jest, jest wykonane rzetelnie, jest wykonane prawidłowo, jest wykonane bardzo estetycznie i w takiej miłej atmosferze. Nie ma, nie ma spięcia, nie ma nerwów. No myślę, że właśnie to jest, to jest taki strzał w dziesiątkę. To jest, to jest właśnie to, o co nam chodziło, z czego...
Poza tym też widzimy z biegiem czasu, tak jak jest to u was, że wy jak gdyby wprowadzacie zmiany, żeby podnosić i jakość, i no, żeby ulepszać.
Tak. Jeżeli są jakieś rozwiązania na rynku, to to nie jest tak, że utarty plan, kończymy po prostu z, z utartym jakimś schematem. Nie. Wprowadzamy coś nowego, wprowadzamy coś, co będzie dla nas y, lepsze, po prostu y, ze względów bezpieczeństwa. Tak jak nawet dzisiaj spotkanie z, z panem elektrykiem i pan elektryk mówi, e, mamy po prostu z telefoniki nowe, lepsze kable, e, pracujemy na nowych, lepszych puszkach. Pierwszy raz się z czymś takim spotkałem, troszeczkę tej branży e, poznałem. To jest coś, czego w Polsce nie widziałem.
Ale ja myślę, że warto zaufać specjalistom i to, co podpowiadają, no to podpowiadają dla naszego dobra i lepszego życia, niż żeby, nie wiem, wyciągnąć ewentualnie jakieś dodatkowe pieniądze.
Mhm.
Oni po prostu chcą nam pomóc w dobrych wyborach.
Tak. Okej, budowa jest już tak naprawdę na końcu stanu deweloperskiego. Powiedzieliście, że dwa lata, no trochę faktycznie się znamy.
No.
E, bardzo przyjemny czas. Od momentu, jak przyszliście do nas, pamiętam, zaprojektowaliśmy budynek, zrobiliśmy wizualizację. Natomiast jeżeli możecie powiedzieć, to tak naprawdę z perspektywy tych dwóch lat, do momentu, no zaraz praktycznie będziemy budynek kończyć. Jak oceniacie w ogóle pracę? Co się wydarzyło przez ten czas?
Znaczy, myśmy najdłuższy, <laughs> najdłuższy okres czasu, który poświęciliśmy, to tak naprawdę na umediowanie, na załatwianie tych wszystkich papierów, które po prostu z gminą musieliśmy załatwić. Z tym, z tym to było wszystko naj, najdłuższe, natomiast etap budowy to jest szok dla nas. To jest coś, czego no, nie przerabiałem jak, jak, jak żyję i dużo osób, które tutaj gdzieś blisko e, się pojawia, którzy są na etapach, tak jak sąsiedzi budowy, no po prostu przyjeżdżają i mówią, nie wierzę, pojechałem na urlop, wracam z urlopu i dom stoi. Także to jest, to jest, to jest budujące. Też mimo tego, że przecież przez dwa lata się znamy, ja wziąłem niezależnego kierownika budowy. I co jest fajne, to ten kierownik budowy przyjechał pierwszy raz, drugi raz, trzeci raz. Mówi, ja nie mam zastrzeżeń, tu się nic nie dzieje, tu też jest tak. Szukać, na siłę szukać? Czego tu szukać na siłę?
Kosmetyczne tylko rzeczy, ale to jest nic.
Także jeżeli, jeżeli, jeżeli przyjeżdża i mówi, słuchaj, tu, tu jest tak, jak ma być, no to ja więcej nie potrzebuję.
Ale w takim domu to przecież no, nie da się nie zakochać.
Osoby...
No, my, by, będąc pierwszy raz w takim domu pokazowym, po prostu poczuliśmy się jak w swoim domu.
Mhm.
Ja nie chciałam wyjść.
<laughs> Pamiętam.
E, także naprawdę no, to była miłość od pierwszego wejrzenia.
<laughs>
Ja też powiedziałem, Piotr, kupiłeś nas, e, po prostu robimy. Tylko no, to troszeczkę trwało. Na etapach koncepcyjnych Praktycznie no nie było zastrzeżeń, było trzeba po prostu ten dom ubrać, też część firmową trzeba było gdzieś po prostu doprecyzować, natomiast myśmy mieli też dość, dość jasno sprecyzowane swoje oczekiwania, także tutaj na tym etapie nie było problemów.
Tak, praca z architektem była bardzo fajna, także...
Też szybka reakcja, jeżeli ja daję, zadaję jakieś pytanie, czy może to rozwiązać, czy może to, no to od razu. Oczywiście większość rzeczy już później na etapie budowy, no to z projekt menadżerem, bo tak naprawdę już on dostaje gotowe, gotowe projekty i też kilka pomysłów, kilka rozwiązań, ale też od razu ta wiedza, bo to też chodzi o to, że jeżeli ktoś umie coś i coś wie, coś posiada jakąś wiedzę, to umie to w prosty, przystępny sposób nam przedstawić, ewentualnie dlaczego jest tak, a jeżeli nie wie, to się dowiaduje i dzwoni. To jest, mówię, to nie jest pływanie po temacie. To jest po prostu szczera rozmowa. E, nawet sama propozycja, Piotr, przyjadę, pokażesz mi, bo może ja nie do końca zrozumiałem, o co ci chodzi. Tak naprawdę w sumie od etapu koncepcyjnego chyba nic nie zmieniliśmy.
Ale bardzo fajna, płynna współpraca, także my jesteśmy bardzo zadowoleni i z ekipy od samego początku do samego końca nam po
Mhm.
Ekipa szczera, mówię, i przede wszystkim jedna rzecz, która mnie też tutaj ujęła.
prostu to jeszcze nie jest koniec, ale
E, przyjeżdża nieduża ekipa, bo ekipa była czteroosobowa e, i kwestia tego rodzaju, panowie sobie nie przeszkadzają nawzajem. Przyjeżdżają, każdy wie, co robi, oni już wychodząc z samochodu mają jak gdyby plan pracy na cały dzień. To jest, to jest coś, czego naprawdę to jest podziw. To jest tak zgrana ekipa, <laughs> mówię, no, i też traktują siebie troszeczkę tak jak, no akurat tutaj było, że był brat z bratem, więc jak rodzina, ale reszta ekipy już rodziną nie jest. Mówię, e, też szybka realizacja, ale też rzetelna. Tam to jest z moich, z, z moich obserwacji, chcąc nie chcąc, bo raz na jakiś czas przyjechałem, e, cztery, pięć razy mierzone, raz docinane.
tak,
Tak.
To jest to, jest to co, co, co każdego ujmuje, bo zmierzyć, obciąć i potem brakuje, albo coś jest nie tak, no to to już jest problem wtedy.
z poziomicą. No właśnie, to jest to dążenie do perfekcjonizmu i to nas po prostu chyba najbardziej ujęło i, i
Tak, tak. Jeżeli chodzi o takie rzeczy właśnie typowo perfekcjonizm, e, tak naprawdę wynika to z pewnej ogłady, a druga rzecz jest taka, że mamy etapy odbioru takiej budowy.
kupiło. Mhm.
Jeżeli chłopaki, e, no, budowaliby coś choćby z niewielkim odchyleniem, no to niestety to nie
Tak.
No nie, nie przejdzie, nie przejdzie.
przejdzie, ponieważ nawet jeżeli kończymy budynek na etapie deweloperskim, to zdajemy sobie z tego sprawę, że zaraz przyjdzie ktoś od wykończeń i oczywiście zgłosi problem.
Będzie miał z tym problem, jasne.
Więc jakby dla nas jakby jakakolwiek reklamacja jest no, bezsensowna tak naprawdę.
Mhm.
Wolimy, im wcześniej się pewne rzeczy ustali i zrobi, to tym lepiej.
Mhm.
A odnosząc się jeszcze do twojej uwagi odnośnie rodziny, to tak, właśnie pra- pracowała tutaj rodzina. Natomiast co jeszcze warto powiedzieć, to waszą architektą była Iwona. Iwona, pozdrawiamy cię.
Tak, pozdrawiamy Iwonko.
<laughs> Bardzo, bardzo pozdrawiam pani Iwono.
A elektrykę dzisiaj wykonuje Wojtek, mąż Iwony.
Wow.
Także nie narzekaj, Wojtek, to co Iwona narysowała, musisz wykonać.
Tak.
<laughs> Także No wiecie, yy, pewne relacje też w firmie są i tak naprawdę my opieramy bardzo mocno to na jakichś relacjach, na zaufaniu, bo tak naprawdę no, mamy tyle budów, że nie da się być codziennie wszędzie, więc musimy mieć jakieś zaufanie do siebie, a to, że są jakieś powiązania rodzinne, to jest tylko tak naprawdę na plus.
Mm. Dokładnie.
Okej, no ja już Wam bardzo serdecznie dziękuję za poświęcony czas. Maliny zabieram, które przynieśliście <laughs> nam do degustacji. E, widzimy się tak naprawdę na zakończonym budynku, prawda?
Jasne.
Tak, zapraszamy.
No, także słuchajcie, do zobaczenia z naszymi inwestorami, a my pędzimy dalej do budynku.
Do miłego zobaczenia.
To miłego.
Cześć!
Cześć.
To, co zrobiliśmy tutaj, jest to połączenie budynku Timber Moon osiemdziesiąt dwa z siedemdziesięcioma metrami pracowni. Może nie jesteście osobami, które potrzebują mieć budynek z pracownią, natomiast to ułożenie budynku w formie litery L daje naprawdę bardzo duże możliwości w rozbudowie budynku o na przykład jakąś strefę dzienną, o garaż, o siłownię, cokolwiek sobie tylko zażyczycie. Więc myślę, że na pewno jesteście ciekawi, jak ten budynek wygląda i jak moglibyście go dopasować pod siebie, więc nie traćmy czasu, zobaczmy go z zewnątrz. Jak już pewnie zdążyliście zauważyć, dom jest usytuowany na naprawdę pięknej działce, która ma prawie hektar. Działka jest ogrodzona. Niedługo tutaj będą naprawdę piękne roślinności. Rozmawialiśmy z właścicielami. No, sądząc po tym, jak dużo serca wkładają w swoją pracę, myślę, że tutaj będzie naprawdę bajecznie. Oczywiście od razu nadmienię, budynek jeszcze nie jest skończony. Chcieliśmy przyjechać i pokazać Wam ten etap prac. Tak naprawdę wewnątrz dzieją się wciąż prace etapu deweloperskiego. Natomiast stwierdziliśmy, że dobrze będzie, żebyście zobaczyli już budynek w tej okazałości, żebyście mogli sobie wyrobić zdanie, a wrócimy tutaj na pewno, jak budynek będzie już skończony. Natomiast wracając do samej działki i budynku, jak widzicie za moimi plecami budynek jest posadowiony na dosyć wysokim wzniesieniu. Prace fundamentowe tutaj wymagały znacznego zaangażowania czasu, pracy i oczywiście finansów, natomiast efekt końcowy jest naprawdę wspaniały. Dom jest, prezentuje się na bardzo wysokim nasypie. Już tutaj za parę dni będą wykonywane jeszcze prace ziemne. Dokładnie za moimi plecami będzie zamontowany kontener morski, który będzie służył jako składzik. Myślę, że wykończenie tego będzie naprawdę piękne. To, co od razu możecie zauważyć, to jest właśnie połączenie budynku Timber Moon osiemdziesiąt, tak jak widzicie, do rynny, którą widzicie tutaj w trzech czwartych budynku jest budynek Timber Moon osiemdziesiąt dwa, a ta dalsza część z płaskim dachem i z dużym przeszkleniem jest to właśnie pracownia. Natomiast od frontu budynku powstanie niebawem bardzo duży taras, który będzie wypuszczony aż na ponad pięć metrów od budynku, czyli będzie w zasadzie wisiał nad skarpą. Skarpa ma jakieś dwa i sześć dziesiątych metra, więc tak naprawdę prawie drugie tyle taras będzie lewitował. Myślę, że efekt będzie naprawdę wspaniały. Oczywiście wrócimy tutaj na pewno z kamerą i pokażemy Wam efekt końcowy. A tymczasem zapraszam Was do obejrzenia budynku z bliska. Jesteśmy teraz na tyłach budynku. Właśnie podążam wzdłuż pracowni, którą jak widzicie wykonaliśmy standardowo według schematu naszego budynku, czyli no, konstrukcja budynku już, którą znacie, wielokrotnie omawiałem. Jeżeli jej nie znacie, to być może jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, więc w tym momencie zatrzymaj film, kliknij subskrypcję, a jeżeli film będzie Ci się podobał, to oczywiście będziemy wdzięczni za każdego lajka. Co do wyglądu zewnętrznego, no to jak już możecie zauważyć, jest dokładnie tak samo wykonane jak nasze budynki, czyli elewacja modrzewiowa, orynnowanie kwadratowe, które również podąża górą. Dach na pracowni jest płaski, ze względu na to, że na górze będzie możliwość urządzenia sobie kiedyś tarasu, ale to pokażę Wam za chwilę, jak wejdziemy do budynku. Jesteśmy teraz na piętrze budynku Timber Moon osiemdziesiąt dwa, w zasadzie już jesteśmy poza jego obrysem, ponieważ miejsce, w którym stoję, to jest dokładnie dach pracowni, którą widzieliście wcześniej. siedemdziesiąt metrów kwadratowych tarasu. Oczywiście możemy tutaj wykonać również taras. Trzeba byłoby wykonać oczywiście dodatkowe barierki, co pewnie będzie w najbliższym czasie zrobione, jeżeli właściciele zdecydują, że będą tutaj mieć taką strefę relaksu. No, dodatkowe siedemdziesiąt metrów kwadratowych naprawdę robi wrażenie. To, co jeszcze warto powiedzieć, póki nie mamy zamkniętych właśnie elewacji, tak jak widzieliście na ostatniej realizacji, elewację robimy wentylowaną, również ma się to do montażu blachy, czyli pomiędzy blachą a płytą Thermoblack Steico jest pustka wentylacyjna po to, żeby taką elewację swobodnie owiewać. No i w zasadzie tą elewację będziemy zamykać, dokonywać obróbek blacharskich. To wszystko będzie wykończone kolejny raz w bardzo do-, dobrym stylu, na co prawdopodobnie zwracacie uwagę. Z małych ciekawostek jesteśmy w tym momencie na piętrze. Po mojej prawej stronie jest antresola, którą zobaczycie już, jak budynek będzie wykończony. Natomiast to, co warto zobaczyć za moimi plecami, jest okno trapezowe, które najczęściej widujecie w formie dzielonej z możliwością uchyłu. Natomiast tutaj właściciele zażyczyli sobie witrynę po to, żeby sobie nie zaburzać tego pięknego widoku. Dla mnie jest to rewelacyjne wyjście, ponieważ faktycznie, jeżeli ktoś ma bardzo ładny widok i nie potrzebuje tego domu wietrzyć, ponieważ będzie rekuperacja, no to nie ma najmniejszego sensu takiego okna dzielić. Dajcie znać, czy to rozwiązanie podoba się Wam bardziej, czy bardziej preferujecie okno dzielone. Natomiast teraz jesteśmy z tyłu budynku, bardzo duże przeszklenie. Wewnątrz jest jeszcze troszkę materiału, wejdziemy do środka, zobaczycie, jak to wygląda. No to, natomiast jest to po prostu taki etap budowy, myślę, że każdy to rozumie. Oczywiście dom jest wybudowany na jednolitym fundamencie, na płycie fundamentowej, która oczywiście jest wykończona opaską dekarską. Wszystkie wykończenia są standardowo wykonane na dosyć wysokim poziomie, jak ja oczywiście zawsze na to zwracam uwagę, więc tak naprawdę dużo opowiadać tutaj o samym budynku z zewnątrz nie ma co, ponieważ już naprawdę bardzo, bardzo dużo na ten temat wiecie. Na froncie budynku, tak jak już wspomniałem, będzie bardzo duży taras. dwa i sześć dziesiątych metra ma nasyp, drugie tyle będzie taras modrzewiowy. No myślę, że na pewno będzie bardzo efektowny. No i od frontu budynku przemieszczamy się teraz do wejścia. Za moimi plecami widzicie właśnie tą część pracowni, a po mojej prawej stronie drzwi wejściowe do budynku. Tutaj będzie wybudowany bardzo duży taras.
Na ten taras wchodząc, na taras wejściowy będziemy wchodzić albo do domu, oczywiście będzie jeszcze wykonane zadaszenie, a za moimi plecami będzie wejście do pracowni, które będzie otwierane od wewnątrz. Będą jeszcze drugie drzwi, które zawsze będzie można wykorzystać. No i drzwi tarasowe numer trzy od przodu pracowni, tak żeby prawdopodobnie jakiś przyjeżdżający kurier czy też klient mógł sobie spokojnie tędy wejść. Więc tak naprawdę jest to bardzo fajnie przemyślane. Zaraz wejdziemy do środka, zobaczycie, jak wygląda ta przestrzeń wewnątrz. No i jesteśmy w tym momencie w pracowni. Prawdopodobnie widzicie na rzutach, jak rozmieszczony jest budynek i jak pracownia jest ulokowana. Jest tutaj około siedemdziesięciu metrów kwadratowych. Być może powiecie, że pracownia nie jest czymś dla Was, natomiast pamiętajcie, że dokładnie w tym pomieszczeniu możemy zrobić garaż, siłownię, dodatkową przestrzeń salonową. Oczywiście dostosujemy wtedy okna tak, żeby było tutaj znacznie jaśniej. Tutaj wykonaliśmy to według zaleceń inwestora, aby zachować ergonomię pracy, natomiast oczywiście takie pomieszczenie możemy dostosować do Was. To, na co warto zwrócić uwagę, to jest to, że nie wiem, czy zauważyliście, ale nie ma tutaj żadnych słupów, ponieważ bardzo mocno zagęściliśmy konstrukcję dachu, co pomogło na to, żeby uzyskać taką rozpiętość bez dodatkowych wzmocnień. I co jest jeszcze ważne, to jest to, że budynek jest w stanie podstawowym. Często pytacie, jak wygląda budynek w stanie podstawowym. Ta część oczywiście, czyli pracownia jest w stanie podstawowym, z zewnątrz wykończona jest na gotowo, tak jak widzieliście. Tutaj wewnątrz ściany są zamknięte płytami Thermoblack Steico, konstrukcja, oczywiście okna zamontowane na ciepłym montażu i czeka tylko i wyłącznie na montaż wełny, która jest za mną i którą widzieliście po mojej prawej stronie, jak wchodziłem, i będzie wyglądało to docelowo. Tak, oczywiście jeszcze wszystkie instalacje elektryczne, kanalizacyjne, natomiast w pracowni będzie to wszystko puszczane rusztem instalacyjnym pod dachem. No nie wiem jak wy, ale biorąc pod uwagę to, ile ja czasu spędzam za kółkiem, to bardzo zazdroszczę tego, że właściciele tego budynku mogą pracować tak blisko domu. To biuro będzie również połączone z taką strefą lobby. Za moimi plecami jest duże przeszklenie, które pewnie zauważyliście, kiedy byliśmy na zewnątrz. Oczywiście zasłonięte jest teraz tymi deskami tarasowymi. Tutaj będzie małe lobby. Przede mną będzie właśnie cała pracownia, a po mojej prawej stronie będzie przejście do domu. Czyli tak naprawdę właściciele będą mogli w dowolnej chwili z pracy przejść do domu i z powrotem. Także dosyć komfortowa sytuacja. No, teraz weszliśmy przez główne wejście budynku, jak pewnie zdążyliście zauważyć na rzutach. Tak jak wspomniałem wcześniej, budynek jest jeszcze na mocno zaawansowanym etapie deweloperskim, natomiast jeszcze dużo brakuje mu do tego, żeby zrobić instalację, wygłuszyć wełną ściany i zamknąć je karton gipsem. Natomiast na tym etapie również dobrze, żebyście widzieli właśnie, jak wygląda chociażby nawet konstrukcja takiego, takich ścian działowych. Za moimi plecami jest właśnie łazienka, wszystkie instalacje już są zaczęte, już są rozprowadzane. Natomiast jeżeli jest wśród nas osoba, która zwraca uwagę na estetykę, proszę pamiętajcie, że te prace są jeszcze nieskończone. Oczywiście wszystkie kable i peszle będą wprowadzone bardzo równo. Po wykonaniu takich instalacji robimy inwentaryzację, którą mamy w swojej dokumentacji, tak żeby w razie potrzeby przekazać inwestorowi, gdyby chciał dokonywać jakichś zmian wewnątrz instalacji. Natomiast to, co widzicie na tym etapie, to jest po prostu praca w trakcie, która niebawem będzie zakończona. No, musicie nam wybaczyć, ponieważ dzisiaj nie będziemy robić obiegu całego budynku ze względu na to, że wciąż trwają tutaj prace, jak pewnie słyszycie. No i nie zawsze ekipy życzą sobie, żebyśmy kamerowali ich w trakcie, ponieważ no, wystąpienia przed kamerą, jak ja wiem po sobie, to nie jest nic prostego. Także skupimy się tylko i wyłącznie na tym, żebyście widzieli budynek z zewnątrz. Natomiast to, co swobodnie mogę pokazać, nie wchodząc dalej, to jest po prostu ten etap, czyli mamy założoną już termoizolację, pierwszą warstwę wełny, paroizolację, tak jak tutaj widzicie. Wszystkie instalacje są właśnie w trakcie rozprowadzania, to będzie dociśnięte jeszcze pięcioma centymetrami wełny skalnej. Ściany będą zamknięte płytą karton gips. Oczywiście ta paroizolacja będzie tutaj odpowiednio wywinięta, będzie obcięta, będą zainstalowane taśmy do ciepłego montażu. No i w zasadzie budynek będzie w takim stanie deweloperskim, jaki znacie z naszych realizacji. To, co chciałem Wam pokazać na tym etapie, a czego nie mogłem zrobić wcześniej ze względu na to, że ściany były pozamykane w budynkach, jest system elektryczny, jaki montujemy w budynkach. Jest to system bardzo popularny w Skandynawii, natomiast u nas jest to absolutna nowość. Są to puszki elektryczne, które montujemy na tym etapie po to, aby później wygodnie móc zamknąć ścianę karton gipsem i nie musieć przyjeżdżać kolejny raz na montaż chociażby nawet samych puszek. Natomiast to, to co warto wspomnieć, to jest, co, co jest, i to, co jest dla Was ważne, to jest to, że podnieśliśmy znacznie standardy przewodów właśnie i tych puszek. Są to przewody i puszki samogasnące, nie podtrzymujące płomienia, czyli są absolutnie bezpieczne w razie jakichś no, nieprzewidzianych sytuacji. Więc jest to dla Was bardzo ważna informacja, ponieważ podnosimy standard nawet na takich pracach elektrycznych. Więc podsumowując, zobaczyliście dzisiaj budynek Timber Moon o powierzchni sto pięćdziesiąt dwa metry w praktycznie dwóch osobnych bryłach. Budynek Timber Moon osiemdziesiąt dwa plus pracownia. Poznaliście właścicieli, usłyszeliście parę zdań na temat tego etapu budowy. Mam nadzieję, że pomoże Wam to sobie wyrobić zdanie na nasz temat. Gdybyście byli chętni na budowę budynku, to oczywiście wiecie, gdzie nas znaleźć. Jesteśmy dla Was w Paczółtowicach. Tam mamy nasze domy pokazowe, gdzie możecie zobaczyć dokładnie taki budynek jak za moimi plecami, oczywiście bez pracowni, czyli Timber Moon osiemdziesiąt dwa, Timber Moon siedemdziesiąt dwa. Aby tam umówić się, musicie śledzić nas na naszych mediach społecznościowych. Tam dajemy informacje, jak to zrobić. Oczywiście pamiętajcie o tym, że jesteśmy dla Was na Instagramie, na Facebooku, na YouTubie. Jeżeli podobał się Wam film, to oczywiście dajcie nam lajka, to daje nam naprawdę dużo energii do pracy. Tak jak obiecałem, wrócimy tu zapewne, kiedy budynek będzie skończony. Porównamy sobie efekt, który widzicie dzisiaj z zakończoną budową. Natomiast ja na dzisiaj dzień żegnam się z Wami z tego miejsca. Do zobaczenia, do następnego odcinka. Cześć!